Jeżeli chodzi o powołania na Pazdana, na Cionka czy też Janickiego nawet. Uwaga, świetna sytuacja i zmarnowana.
Go Robak pierwszy raz miał okazję wpisać się naprawdę na listę strzelców, bo była to wyborna sytuacja. Można...
Też Kownacki, Broś. Niebezpieczne, krótkie wybicie piłki. Kędziora! I gol! Tomasz Kędziora! Dziesiąta minuta! Lech prowadzi jeden do zera!
Piękna akcja Lecha, zresztą Lech cały czas praktycznie prowadzi, prowadzi grę na, na połowie legionistów. To było tylko czekanie na, na gola, strzał z dystansu kapitalny. Tutaj na pewno e, zawodnicy Lecha będą musieli podchodzić pod Robaka, bo on takie piłki górne potrafi wygrywać, zastawić się w polu karnym, więc to jest wielkie niebezpieczeństwo. Legia tego nie wiedziała, nie wiem, wątpię w to, żeby nie wiedziała. Nie można zostawić jeden na jeden Robaka. Tutaj błąd przy wybiciu piłki Kucharczyka, tak.
Kucharczyka.
No nie, nie wolno tak się zachować, no to
No i ta piłka po rękach jeszcze tu Szankowskiego, jeżeli chodzi o styl gry. Jeszcze wstrzelenie piłki w pole karne i Burić! Nie było. No i spalonego nie było. Po tym strzeleniu piłki uderzał Michał Pazdan.
na pewno nie był, tak, na pewno nie był na spalonym pas.
By wspomóc swoich kolegów w kreowaniu gry. Łukasz Broś! Broś!
I czekają, co zrobi zawodnik Lechii. Cofają się we własne pole karne, zostawiając pole do podejścia jeszcze zawodnikowi Lech, Legii. Nie wolno tak, tak grać w defensywie. No jeden przynajmniej z tych,
Barry Douglas. Gdzie jest piłka? Teraz jeszcze pod nogami Szkota. Zagranie tutaj do Linettiego. Znakomite Linetti, strzelenie piłki i dwa do zera. Tak jest! Marcin Kamiński!
gdzie Kucharek sześć, tam nie ma co jeść. Niestety, nawet siedmiu czy ośmiu zawodników defensywnych nie da rady, kiedy drużyna gra tak pięknie, technicznie i potrafi wymusić wolne pole. To teraz jest przykład tego właśnie.
Marcin Kamiński, gol z Atlantasem, gol także z Apoelem i teraz super pucharze bramka.
To jest ten ruch, to jest ten ruch i super podanie, naprawdę.
Trochę to było w przypadku, bo Hamalainen nie przyjął piłki, ale
W przypadku, tak. A chciał ją przyjąć i tym przyjęciem może by zepsuł tą całą akcję. A tak piłka trafiła tam, gdzie powinna trafić.
powinien wyjść na drugą część spotkania i te piętnaście minut nie wypuścić Lecha z własnej połowy, a tymczasem jest odwrotnie. Tomala! Jeszcze Tomala! Jeszcze Tomala! Kuciak!
Powinien wycofać tą piłkę do Hamala. W tym spotkaniu na razie nie istnieje.
Dobre przyjęcie tutaj Pazdan. Nie wiedział, gdzie znajduje się piłka. Tomala. Minięty tutaj Kuciak. No i ta interwencja, która daje kolejny korner Lechowi Poznań.
Jest tam też Kucharczyk, ale nie, jednak Brzyski, dobra piłka, Nikolić!
Tak jest.
A zobaczmy tutaj dobre wyjście Nikolicza.
Tutaj jest spalony. No,
Chyba, chyba tutaj mógł się trochę. Cisse, jest Kownacki, jest Tomala. Zagranie do Tomali, ale... Ho, ho, ho. Mali dobrze pokazał się po prawej stronie boiska. Tomala i to jest kolejna Duszana Kuciaka, ale zobaczcie, znalazł się stoper drużyny Kolejorza.
to co powiedzieliśmy, no siła Lecha też polega na tym, że
Dobrze zostawimy, ile grał. Wiemy, że często grał bez napastnika zespół Legia tymczasem.
zakończona strzałem Linettiego, szkoda, że niecelny.
O, dobre zachowanie Tomali znowu. Żeby się pomyślał, że jestem jego menadżerem, bo go bardzo chwalę. Ale... Rusza Kolejorz, dobre zagranie, będzie szansa na bramkę numer trzy. Karol Linetty i gol! Linetty!
Kropka na D.
Lech Legia trzy do zera.
No to jest Lech, to jest Linetty. Ja tylko tak sobie pozwolę taką małą dygresję. Panie Linetty, bardzo proszę tak w reprezentacji Polski, bo ciągniemy pana za uszy, a jakoś w tej kadrze jeszcze tak nie wychodzi, ale tak ma wyglądać gra w każdym spotkaniu.
Kapitalne zagranie do Karola Linettiego. Wracał Furman i między nogami Duszana Kuciaka. Karol Linetty. Jeszcze zagra w tej chwili. Zaczęła się ostatnia minuta. Kolejny stały fragment. Uwaga, i jest gol! Jest gol honorowy dla Legii Warszawa, Igor Lewczuk. Już w dziewięćdziesiątej piątej minucie. No gdzieś na małą chwilę poprawia kosmetykę tutaj tego, tego rezultatu Lewczuk. I piłka odbita jeszcze od Żyry, ale chyba, chyba Lewczukowi tego gola jednak zapiszemy.
No, odbiła się piłka od jego pleców, więc, yy, więc no. Można jemu zaliczyć to, ten gol.
Czy Michał Żyro czy Lewczuk?
Ale tutaj, o, tutaj
No Żyro, Żyro, tak. <laughs> Żyro bramkę strzela plecami. No nie.